Witajcie w kolejnym materiale. Dziś przedstawię Wam, jaki będzie układ komunikacji miejskiej w Noc Muzeów. Zapraszam do oglądania. Zmiany obowiązują wieczorem 18 maja i w nocy z 18 na 19 maja. Metro. W godzinach 23:01 obie linie będą kursowały co 7,5 minuty. W godzinach 1:00-2:30 obie linie będą kursowały co 15 minut. Tramwaje. Od około godziny 16 kursy linii 1 będą realizowane na trasie do pętli Banacha. W celu obsługi placówek muzealnych wydłużone zostają godziny kursowania linii 36 do około godziny 23:30. 2, 4, 9, 11, 26 i 33 do około godziny 2:30. W godzinach 19:01 linie będą kursowały z częstotliwością co około 10 minut, a po godzinie 1 z częstotliwością co około 15 minut. Po godzinie 23 kursowanie linii 4, 11, 26 oraz 33 będzie się odbywało na trasach zmienionych. Linia 4 na trasie Wyścigi Ratuszowa Zoo. Linia 11 na trasie Sielc w Cmentarz Wolski. Linia 26 na trasie Wiatraczna pominięcie fragmentu trasy Powstańców Śląskich Górczewska Osiedle Górczewska. Linia 33 na trasie Metro Młociny pominięcie fragmentu trasy Rakowiecka Boboli Wołoska Woronicza. Autobusy. W celu obsługi placówek muzealnych wydłużone zostają godziny kursowania linii 111, 116, 180, 190, 517 i 527 do około godziny 2:30. W godzinach 19:01:30 linie będą kursowały z częstotliwością co około 10 minut, a po godzinie 1:30 z częstotliwością co około 15 minut. Dodatkowo do około godziny 2:30 zostaną uruchomione dodatkowe kursy linii nocnych N13, N24, N25 i N32. Po godzinie 18:30 autobusy linii 106 kursować będą na trasie Ostroroga pominięcie fragmentu trasy Dobra, Nowy Zjazd, Nowy Zjazd 01, Wybrzeże Kościuszkowskie pominięcie fragmentu trasy Ostroroga. Uruchomienie bezpłatnych linii muzealnych. W godzinach 18:30, 1:30 uruchomione zostaną specjalne linie autobusowe i tramwajowe.
A. Emilii Plater, Emilii Plater, Świętokrzyska, Prosta Rondo Daszyńskiego, Towarowa, Plac Zawiszy, Grójecka, Plac Narutowicza, Grójecka, Plac Zawiszy, Aleje Jerozolimskie, Emilii Plater, Emilii Plater. B. Emilii Plater, Emilii Plater, Aleje Jerozolimskie, Marszałkowska, Plac Konstytucji, Waryńskiego, Puławska, Rakowiecka, Aleja Niepodległości, Woronicza, Puławska, przejazd przez pętlę Metro Wilanowska, Aleja Wilanowska, Aleja Rzeczypospolitej, Branickiego, Przyczółkowa, Wilanów. Wilanów, Przyczółkowa, Branickiego, Aleja Rzeczypospolitej, Aleja Wilanowska, Puławska, Woronicza, Aleja Niepodległości, Batorego, Boja Żeleńskiego, Marszałkowska, Plac Zbawiciela, Marszałkowska, Plac Konstytucji, Marszałkowska, Aleje Jerozolimskie, Emilii Plater, Emilii Plater. C. Emilii Plater, Emilii Plater, Aleje Jerozolimskie, Bracka, Plac Trzech Krzyży, Aleje Ujazdowskie, Aleja Armii Ludowej, Czerniakowska, Legia Stadion. Legia Stadion Czerniakowska, Szwoleżerów, Myśliwiecka, Górnośląska, Piękna, Aleje Ujazdowskie, Plac Trzech Krzyży, Nowy Świat, Aleje Jerozolimskie, Emilii Plater, Emilii Plater. D. Emilii Plater 02 Emilii Plater, Twarda, Plac Grzybowski, Królewska, Marszałkowska, Plac Bankowy, Aleja Solidarności, Most Śląsko-Dąbrowski, Aleja Solidarności, Targowa, Ząbkowska, Korsaka. Markowska, Ząbkowska, Targowa, Aleja Solidarności, Most Śląsko-Dąbrowski, Aleja Solidarności, Plac Bankowy, Marszałkowska, Królewska, Plac Grzybowski, Twarda, Emilii Plater, Emilii Plater. E. Emilii Plater, Emilii Plater, Twarda, Plac Grzybowski, Marszałkowska, Plac Bankowy, Andersa, Nowolipki, Zamenhofa, Anielewicza, Esperanto. Esperanto, Anielewicza, Andersa, Plac Bankowy, Marszałkowska, Królewska, Plac Grzybowski, Twarda, Emilii Plater, Emilii Plater. F. Emilii Plater, Emilii Plater, Aleje Jerozolimskie, zjazd łącznicą na Wisłostradę, Wioślarska, Ludna, Solec, Dobra, Mariensztat. Mariensztat, Dobra, Nowy Zjazd, Wybrzeże Kościuszkowskie, Karowa, Dobra, Solec, Ludna, Wioślarska, wjazd łącznicą na wiadukt Alej Jerozolimskich, Aleje Jerozolimskie, Emilii Plater, Emilii Plater. M. Plac Narutowicza, Grójecka, Aleje Jerozolimskie, Most Poniatowskiego, Aleja Poniatowskiego, Rondo Waszyngtona, Alejk Zieleniecka, Targowa, 11 listopada, Stalowa, Środkowa, Wileńska, Czynszowa, Czynszowa. Czynszowa, Czynszowa, Stalowa, 11 listopada, Targowa, Aleja Zieleniecka, Rondo Waszyngtona, Aleja Poniatowskiego, Most Poniatowskiego, Aleje Jerozolimskie, Grójecka, Plac Narutowicza. P. Metro Wilanowska, Puławska, Piaseczno, Puławska, Okulickiego, Wojska Polskiego, Szkolna, Puławska, Kościuszki, Sienkiewicza, Kolejka Piaseczyńska, Wojska Polskiego, Jana Pawła II, Chyliczkowska, Armii Krajowej, Puławska, Warszawa, Puławska, Metro Wilanowska. R. Emilii Plater, Zajezdnia Stalowa. Przejazd liniami specjalnymi B, C, D, E i F jest bezpłatny.
Bezpłatne linie A, P, E, R i M uruchamiane są przez Miejskie Zakłady Autobusowe, Klub Miłośników Komunikacji Miejskiej, Tramwaje Warszawskie, Piaseczyńsko-Grójeckie Towarzystwo Kolei Wąskotorowej we współpracy z Biurem Marketingu Miasta Urzędu Miasta Stołecznego. Zmiany przystankowe. Uruchomione zostają przystanki Emilii Plater 56, zlokalizowany w zatoce taksi na wysokości przystanku Emilii Plater 03, obowiązujący jako dla wysiadających dla linii A. Emilii Plater 58, zlokalizowany w tyle zatoki przystankowej Emilii Plater 02, obowiązujący jako dla wsiadających dla linii A i E. To już na tyle. Jeszcze od siebie dodam, że na stronie ZTM jest jakiś błąd, bo można sprawdzić tylko niektóre trasy linii specjalnych. Dzięki za uwagę.